Grundline. System podstaw słupa. Następnym etapem jest zbudowanie ramy tarasu. Na belkach głównych wyznaczamy miejsca na wieszaki belek poprzecznych. U nas jest to pięćdziesiąt pięć centymetrów pomiędzy wieszakami. Wieszaki przykręcamy za pomocą specjalnych wkrętów do złączy. Belki z zamocowanymi wieszakami ustawiamy na wcześniej przygotowanych słupach i łączymy je śrubami zamkowymi. Przed zamocowaniem belek poprzecznych pamiętajmy o sprawdzeniu pionu. Adaptery wyposażone są w specjalne podłużne otwory umożliwiające regulację. Zakończenie ramy przykręcamy za pomocą wkrętów ciesielskich. Na koniec przykręcamy deski i adaptery. Rama jest gotowa.